Witam Państwa, zapraszam na rozmowę dnia. Mój gość dzisiaj to lekarz Katarzyna Gągola, zastępca dyrektora do spraw medycznych w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Bydgoszczy. Witam Panią.
Dzień dobry, witam Państwa.
Pani doktor, ilu ozdrowieńców miało przyjść dzisiaj do Centrum Krwiodawstwa i oddać swoje osocze?
W dniu dzisiejszym mieliśmy umówionych trzynastu ozdrowieńców.
Przyszli wszyscy?
Na tę chwilę niestety nie. Na razie mamy dziesięciu chętnych, którzy się zgłosili, którym pobraliśmy osocze.
Dlaczego brakuje ozdrowieńców, a tym samym brakuje osocza? Jak Pani to widzi?
Znaczy ciężko powiedzieć, że brakuje ozdrowieńców. Oni się bardzo chętnie zgłaszają, natomiast jest bardzo duże zapotrzebowanie ze strony szpitali na osocze pobrane od ozdrowieńców. Ono lawinowo wzrasta. Żeby to uzmysłowić, to w ciągu pierwszych czterech miesięcy pandemii wydaliśmy do szpitali naszego regionu około czterdziestu jednostek, pięćdziesięciu może jednostek osocza. Natomiast ostatni weekend, tylko weekend, wydaliśmy prawie pięćdziesiąt jednostek.
Dzwonicie Państwo też do ozdrowieńców osobiście, jest zespół osób, który te telefony wykonuje. Jakie są efekty?
To jest bardzo trudna i żmudna praca, ponieważ z listy osób, które przechorowały, jaką otrzymujemy z Wojewódzkiej Stacji Sanepidu w Bydgoszczy, mamy ograniczoną liczbę osób, do których możemy zadzwonić ze względu na wiek już chociażby. Poza tym
Czyli do osób powyżej którego wieku już nie zadzwonicie.
znaczy dzwonimy tylko między osiemnastym a sześćdziesiątym piątym rokiem życia, bo takie osoby zgodnie z prawem mogą oddawać w Polsce krew i składniki.
Jak te rozmowy wyglądają, Pani doktor?
Bo w trakcie tej rozmowy nasz lekarz rozmawia i dopytuje o szczegóły choroby, jak ona przebiegała, kiedy miała miejsce, kiedy zakończono izolację, a także czy dana osoba nie choruje na jakieś przewlekłe choroby, czy nie przyjmuje leków na stałe, czy nie ma innych powodów, z jakich nie mogłaby oddać tego osocza.
Osoby, które nie chcą przyjść, jakie argumenty najczęściej przytaczają? Nie mogą, nie chcą.
Nie, no część nie może, bo właśnie ma przeciwwskazania takie zdrowotne albo związane z wykonaniem tatuażu, tudzież przechorowaniem jakichś chorób w przeszłości, pobytem w regionach malarycznych. Tych powodów dyskwalifikacji jest bardzo wiele. No ale część z tych osób to także są osoby, które nigdy nie oddawały krwi i prawdopodobnie boją się do nas przyjść. No trudno powiedzieć, niektórzy po prostu są niezainteresowani, inni mówią, że przemyślą i później do nas oddzwonią. Niestety mała garstka z takich osób później oddzwania.
Czy jest jakieś wyjście w tej sytuacji, z pa-, Pani zdaniem? Coraz więcej osób mamy, którzy, które chorują na COVID dziewiętnaście, coraz więcej też potrzeba osocza.
No jedyna możliwość na zdobycie osocza to jest zgłaszanie się osób, które przechorowały. Ja z naszej strony mogę zapewnić, że to oddanie osocza jest procedurą bardzo bezpieczną. To nie jest coś nowego. My pobieramy osocze od, od wielu lat. To jest procedura, którą wykonujemy rutynowo. Mamy sprzęt, mamy wykwalifikowany personel, a sam proces jest bardzo bezpieczny dla, dla dawcy.
Tutaj też znaczenie ma moc tego osocza.
Na pewno też, ponieważ ta liczba przeciwciał, które nas najbardziej interesują, które zwalczają tego wirusa, koronawirusa, jest u każdego inna. Niektórzy przechorowali, mają bardzo wysoki poziom tych przeciwciał i to osocze nawet w niewielkiej ilości jest bardzo skuteczne. Natomiast jest część taka, zwłaszcza ci, co um, przechodzili lżej albo bezobjawowo, gdzie miano tych przeciwciał jest znacznie niższe.
Słyszymy, że poszukiwani są dawcy grupy B R H minus, zero R H dodatni, czy też A R H dodatni. No, jak widać i w osoczu te grupy muszą się zgadzać. Czy można sprecyzować, których grup obecnie brakuje najbardziej?
Wszystkich. Wszystkie grupy są bardzo potrzebne. Oczywiście osocze, jak każdy składnik krwi, musi być przetaczany zgodny w układzie, układzie A B zero. Jednak potrzebne są wszystkie grupy krwi. Każdy ozdrowieniec, który może, niezależnie od grupy krwi, zachęcamy, żeby zgłosił się do nas i oddawał.
Choć grupę A B można podać każdemu ozdrowieńcowi.
Tak, jest to w sumie najcenniejsza z tych grup, ponieważ możemy ją przekazać ozdrowieńc-, choremu o każdy, z każdą grupą krwi. Ale jeżeli będzie duża, ale z drugiej strony jest to rzadka grupa krwi, więc lepiej jakby się zgłaszały osoby z każdą grupą. Naprawdę jest to bardzo potrzebne. Jest dużo chorych w naszym regionie, dużo osób w szpitalach, które czekają. My pobieramy dzisiaj pobrane osocze, jeszcze dzisiaj, tudzież jutro będzie wydane do szpitali.
Pani doktor, jeżeli chcemy pobrać osocze krwi od ozdrowieńca, kiedy najlepiej to powinniśmy zrobić?
Każdy ozdrowieniec może oddawać osocze dopiero po upływie określonego okresu. Jeżeli przechodził zakażenie objawowo, musi upłynąć co najmniej dwadzieścia osiem dni od ustąpienia objawów. Natomiast jeżeli nie było objawów, to takim kryterium granicznym jest moment zakończenia izolacji i to musi upłynąć osiemnaście dni od zakończenia izolacji.
Ale też w ciągu trzech miesięcy od pojawienia się pierwszych objawów choroby y, trzeba oddać to osocze, bo potem co się dzieje?
Nie ma takich przepisów, które nam ograniczają tych trzech miesięcy. Obawiamy się, że po tym upływie te, tych trzech miesięcy faktycznie może poziom przeciwciał spadać, aczkolwiek to bardzo różnie przebiega, dlatego te osoby, które przechorowały w czerwcu czy, czy w maju, też mogą się do nas zgłaszać. Zbadamy, jeżeli będzie wynik prawidłowy, nadal będą obecne przeciwciała, bardzo chętnie będziemy pobierać.
Przejdźmy może teraz do samego pobrania. Tutaj są dwie możliwości. Pierwsza możliwość to pobieranie osocza metodą plazmaferezy. Na czym ta metoda polega?
Plazmafereza polega na oddawaniu tylko osocza, czyli pobieramy krew do specjalnego jednorazowego zestawu, który jest umieszczony w specjalnej maszynie, w wyniku której tam procesów zachodzących jest oddzielane osocze od krwinek. Krwinki są zwracane z powrotem do dawcy, a osocze zatrzymywane i później przekazywane dla chorego. Jest to o tyle dobra procedura, że ona jest mniej obciążająca niż oddawanie krwi. Można ją powtarzać nawet już po siedmiu dniach od oddania osocza.
Jak długo trwa pobieranie tego osocza tą metodą plazmaferezy?
Samo oddanie trwa około trzydziestu do czterdziestu minut.
Pobiera się jak dużo osocza?
Pobiera się w zależności od wagi, ale średnio od sześćset do sześciuset pięćdziesięciu mililitrów.
A jeśli nie ma możliwości, żeby tą metodą pobierać osocze, więc co w tej sytuacji, jakie jest inne wyjście?
Zawsze możemy pobrać także krew pełną, gdzie wtedy krwinki podamy choremu w szpitalu, nie, nie choremu na COVID. Natomiast osocze przekażemy typowo do chorych na COVID.
Pani doktor, termin i miejsce pobrania ustalane jest indywidualnie. Mówimy tutaj o wizycie osoby, która chciałaby takie osocze oddać i do czego zachęcamy cały czas.
Tak, jesteśmy dostępni nie tylko tutaj w Bydgoszczy, w Centrum Krwiodawstwa, ale także we wszystkich naszych oddziałach terenowych w Brodnicy, Grudziądzu, Inowrocławiu, w Toruniu, we Włocławku. Dlatego apelujemy z prośbą, żeby Państwo zgłaszali się bezpośrednio do najbliższego oddziału i tam umawiali bezpośrednio z lekarzem czy z kierownikiem na dany dzień, żeby to przebiegało sprawnie, żeby nie tracić czasu w trosce o też, też i czas tego ozdrowieńca, a żeby móc jak najszybciej pomagać innym.
Lekarz, który rozmawia przez telefon, o co przede wszystkim pyta ozdrowieńców?
No na pewno kiedy chorowali, jak się teraz czują, czy chorują przewlekle na jakieś choroby, które by dyskwalifikowały z oddawania. A poza tym no, umawia na, na godzinę i miejsce najbardziej dogodne dla osoby, która by chciała oddawać.
Co dzieje się z tym osoczem, jeszcze powiedzmy tak obrazowo, od momentu, kiedy zostało ono pobrane od ozdrowieńca?
Po pobraniu oczywiście osocze, jak wszystkie składniki krwi, podlega badaniom. Badamy w kierunku wirusologicznym, a także oznaczamy miano przeciwciał antykowid.
Zabijane są też pozostałe wirusy, które jeszcze w osoczu się znajdują.
Tak, właśnie jest osocze zawsze poddawane inaktywacji, czyli to jest taki proces, który zabija bakterie, wirusy i inne drobnoustroje zawarte w osoczu, żeby ono było jak najbezpieczniejsze dla biorcy. Później zamraża-, dzielone na porcje, zamrażane, no i przekazywane do szpitali.
Jedna porcja osocza to jak duża?
Z reguły jest to porcja około dwieście mililitrów krwi.
Ile jednostek, czy też mają Państwo takie informacje, potrzeba na leczenie, wyleczenie jednego pacjenta, u którego zdiagnozowano COVID dziewiętnaście?
To bardzo różnie, to też jest indywidualnie, każdy pacjent inaczej odpowiada na to osocze i w zależności od stanu pacjenta, momentu, kiedy było podane osocze, a także od miana przeciwciał, czyli zawartości tych przeciwciał w osoczu. Jak ono jest wysokie, a poda-, było podane dość wcześnie, w pierwszych dniach choroby, to z reguły wystarcza nawet jedna jednostka. Niekiedy trzeba to powtarzać, niekiedy trzeba jeszcze więcej przetoczyć, jakie było niskie miano przeciwciał.
Czy ozdrowieniec, który przyjdzie do Państwa, czy do oddziału w Kujawsko-Pomorskiem, mówię o całym centrum w naszym regionie, będzie musiał się jakoś szczególnie przygotować?
Nie, oddawanie osocza nie wymaga szczególnego przygotowania. Trzeba przyjść wypoczętym, zrelaksowanym, po lekkim posiłku. Prosimy jedynie o niespożywanie tłustych posiłków przed oddaniem, dwie godziny przed oddaniem osocza.
I bez badań, bo do tej pory były one wymagane, czy też nie?
Bez żadnych badań, nie wymagamy żadnego potwierdzenia ozdrowienia. Chodzi o to, że każdy, kto spełnia te kryteria czasowe, czyli te dwadzieścia osiem dni od ustąpienia objawów, tudzież osiemnaście dni od zakończenia izolacji, może się do nas zgłaszać bez żadnych dodatkowych wyników.
Tak więc, pani doktor, zapraszajmy ozdrowieńców, przekonujmy, aby przychodzili do Państwa. Jakie argumenty przede wszystkim Pani tutaj na zakończenie naszego spotkania w rozmowie dnia przytoczy?
Znaczy, najważniejsze jest to, że w szpitalach naszego regionu czekają teraz chorzy, którzy wymagają tego leczenia, a jeden dawca, oddając raz osocze, ratuje trzy osoby. To naprawdę jest bezcenny lek, na razie nie do zastąpienia.
I podajmy może jeszcze numer telefonu, ten ogólny, pod którym można się dodzwonić. Jak Pani też mówiła, na stronie Centrum Krwiodawstwa są inne numery poszczególnych jednostek centrum w regionie. Ten główny pięćdziesiąt dwa.
trzysta dwadzieścia dwa osiemnaście siedemdziesiąt trzy lub te oddziały terenowe, o których wspomniałam. Bardzo dziękuję Pani za rozmowę. Przypomnę, lekarz Katarzyna Gągola, zastępca dyrektora do spraw medycznych w Regionalnym Centrum Krwiodawstwa i Krwiolecznictwa w Bydgoszczy. Proszę Państwa, zapraszam do Centrum Krwiodawstwa przede wszystkim ozdrowieńców, bo o nich przede wszystkim chodzi, aby oddawali osocze, które ratuje zdrowie i życie osób chorych na COVID dziewiętnaście. Dziękuję raz jeszcze Państwu. Za chwilę główne wydanie zbliżeń. Do zobaczenia.